Jak widzicie, mamy tutaj krychę znowu.
Znowu krycha! Nie, to ja wychodzę po prostu, no.
Nie, nie wychodź, tata.
Ja dostałem od was, z tego co pamiętam, zapewnienie, że jak stąd wyjdę, to opędzlujemy dużego na cienkim.
Dokładnie.
Zależy, co masz na myśli, ale The Star is Born, moi drodzy. Dzisiaj robimy Try Not to Laugh, czyli spróbujemy się nie zaśmiać.
Czyli... Mhm. A karą dzisiejszą jest...
Czyli inaczej, Tymon spróbuje się nie zaśmiać.
Ojoj.
A idź se, tata. Ty też się spróbuj nie zaśmiać.
Ojoj. Ojoj, oj.
Diamencie.
Oglądamy memy, oglądajcie razem z nami, liczcie, ile my się raz zaśmiejemy i wy śmiejcie się również, albo się nie śmiejcie.
A... E, jeszcze przypomnę, jaka jest kara. Dzisiejszą karą jest tortilla z mu- e, dzisiejszą karą jest kebab wyjątkowo cienki na musztardzie i dżemie.
A, kebab, powiedz. Mmm, delikatesy. Tymon się oblizuje, bo wie, że będzie to jadł. Dobra! Lecimy z memami i uwaga, nie śmiejemy się.
Było ostatnio.
Zabawka. No działa.
A, bo to zabawka robi kupę.
Ała.
To jest lepsze.
Co to jest za resztka?
Bro.
Ojony.
Nie zatrzymuję się, zostaniesz tu na zawsze.
Fajnie, że działa ten przycisk.
Oh, come on.
Co?
What?
To było dobry montaż, słuchajcie. Oj, oj, piu.
People are freaking out about this fucking lightning. I don't see any lightning. Oh, shit.
A, znowu ten?
To było...
Ja czasami nie ogarniam tego, o co tu chodzi.
Bo to był Zygzak McQueen, w sensie, że nie widzę żadnego lightning, bo on po angielsku jest Lightning McQueen.
And five.
Aha. O, coś moje Burger King.
Boa semana pra você, meu amor.
Aha, nie lubię, jak są po prostu otwarte drzwi. Okno. On jest chyba... On chyba zjadł za dużo burgerów.
A to co to? Ojoj, nie wolno tego. Tego nie widziałeś.
Nestle Crunch.
Kylo Ren to był.
No, dude. No. No! Ah!
Nie, on leci! Leci! Nie! Ale jak się trzyma skubany, zobacz co robi.
Super siła. Sima.
Cliffhanger!
Sima chojnika.
Bruh. What's this motherfucking thing? The
O, burgerek.
On jest...
Saturn bug?
Saturn Burger.
A, dobra.
Cebula.
Tak, to była cebula. Try me.
Try me. Okay, okay.
Mm.
Humor amerykański jest specyficzny.
Na razie wygrywam.
No chyba nie.
Oj, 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 zaraz po... Ale urwał.
Ale to było dobre!
Nieprawda.
Policja.
Mm.
License and battle pass, please.
O, Battle Pass, że Fortnite, okej. Okay.
Bub.
Mmm, bub.
Ale...
Dostał kopa od kota, czyli tak zwanego kokta.
Ale ja... Jaki power.
To tamten był!
Wow.
O, babcia!
O-o.
Babcia, dajesz radę!
<gasps> Maszyna znokautowała.
Babcia. O, i piesek śpi.
O, ale rozwalony jak żaba na liściu.
So one of my glasses, glass, <laughs> one of my glasses, glasses did fall out, but we are on the right track. We are getting it back in. See?
Ups.
Poleciały wszystkie. Hmm. A ten gra stopami grę!
Skarpetki.
On gra w, w grę!
Brawl... On gra w Brawl...
Stopami.
On gra w Brawl Stars na lekcji. Tak. To jest najlepszy sposób. Budzi podziw. O, I Show Speedy.
Kogo wylosował?
Złota karta.
Koksu, on próbuje wy wymówić jego imię, nazwisko.
On nigdy nie powie.
O, jakieś jedzonko. A co, o co tu chodzi?
Nie wiem, ale
To jest jakaś impreza?
On walnie w wiatrak.
pewnie coś się...
Ale na włos.
Ojoj, nie zauważyła, nie zauważyła, jest dobrze, słuchajcie.
Patrz, co robi.
O nie, jaki golf! Siomi stąd!
I to jest mądre, kitku.
Ty. O nie!
Dark Souls, muzyka z on jest z Dark Soulsów. Walczy z bossem.
O,
Z Elden Ringa.
o my.
A co, co to jest za...
Harmonikę. W wydech wsadzili harmonikę.
No to jest bardzo pomysłowe. Taki nowoczesny jak coś tani tuning.
O, nie uda mu się. To był najmocniejszy śmiech.
Oj, oj, oj.
No i będzie jedzone.
Mmm, ale smaczne.
Tobie będzie jedzone, tata.
Oj, oj.
Dżemik, musztarda. O.
O nie, kotek, uważaj, tam jest szkło.
Dżemik, musztarda.
On chyba wie, kiedy jest timing.
A tam pociąg zaraz jedzie. On wie, co go czeka.
Pa, jaki on jest irytowany.
I like trains.
We got there.
Lubię pociąg. O, o.
<laughs>
This little piggy wants to go to the market. This little piggy say no.
Są odnóża?
Tak.
This little piggy ate
Poduszki.
Poduszki psa.
I tam wyskoczy coś?
And this little piggy went wee, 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 all the way.
Nie, nie wyskoczyło.
My name is Walter Hartwell White. I live at three oh eight Negra Arroyo Lane, Albuquerque.
To jest dobre.
Excuse me? I lost my son.
Nietypowe zamówienie w sklepie?
Can I please make an announcement? Of course.
O. Poproszę wszystko.
Goodbye, you little shit.
Tak było.
A, fobia FNAFowa. Widać, że trochę się grało.
Co to był za dach?
Przepraszam, nie grało, oglądało YouTube'a.
Mój największy strach.
Co to jest?
Że, a, że ktoś sika taki wysoki i cię widzi w kiblu obok.
Ale jedzie.
Ja pamiętam...
Wciągnie go!
Ja pamiętam, w czwartej klasie ktoś mi właśnie podglądał. I ja się tak zdziwiłem.
Baby girl. Baby boy.
Boy.
Food baby.
Food baby. Oj, tak za dużo kebabów się je.
Ale jaki, jaki ma gładki brzuch ten gość.
Ten.
Nowy P C.
Kalkulator. O.
Tak wygląda laptop od Krychy, słuchajcie.
Ale o tym od, od mojego laptopa się odwal. Woda z lodem.
Chyba mu jest ciepło w łapy.
O nie, przegram dzisiaj. Jednak dzisiaj przegram.
Smaczne lody dla ochłody. Wie co dobre. O.
On coś jest...
Ajajaj.
N- nie zguła, nie zguła. Oj, oj.
Ojoj, publiczna toaleta. Jedzonko.
Tata, ominęła cię scena.
Mmm.
Ale pyszna pizza spalona. Mmm, karton.
Pac-Man!
Karton.
Kto tutaj sobie śpiulka?
Śmiałkolot.
Śpiulkolot.
Byłem pierwszy.
Ja byłem pierwszy.
Ja byłem.
No był pierwszy, on ma trzydzieści trzy lata.
Trzy lata. <laughs> Nie, ty byłeś pierwszy.
Ewa, nieprawda.
I have kids. Park too close and they will ding your shit.
Y.
I have kids. Park too close and I'll ding your shit.
Ale się wyjaśnili.
I can't fucking wait to see what happens, boy.
Pasta do zębów, miniaturka.
Zaraz mu coś spadnie.
Ajajajajaj.
So satisfactory.
Oj, oj. What the... Co to było za jęzor biały wychodził?
Słodki!
For sure. Makes me wanna dribble, dribble. You know, riding in my Fiat. You really have to see it.
To jest świetny piesek.
What if I could drop items like Minecraft?
Gość niezadowolony.
A spadło mu... O! Jak w Minecrafcie rzuca.
Szopy, pracze.
One przekazują sobie łup jakiś, nie. On go wyciąga? A on mu narysował takim, który widać chyba tylko w... O właśnie.
Ale to jest cwany pomysł, jak ktoś leży nawalony i kumplowi pranka zrobić.
Ale to brzydkie.
Ale musisz też pójść na taką...
O nie, znowu gęś!
Musisz też pójść na taką dyskotekę, nie?
O to?
To jest Chris Rock i...
Um,
Płaczący Michael Jordan. Dexter. Jak kreatywnie memy można zrobić.
O-o.
Kapitan Ameryka.
Spadnie mu.
No pewnie tak.
Nie, a antygrawitacji... Aha. Ale wygięło pota...
Bo pierwszy raz koki próbowała. Coli.
Tak?
No było napisane.
Coli?
Ma...
Ale to było Coke. A wiesz...
Tak, ale piła kolę. No mówił się Coke na Coca-Colę.
Tak jest.
Albo Pepsi.
Co on mu robi tam?
O nie. To zło jest. Lepiej tego nie oglądać, bo demonetyzacja.
Nie, to jest zwykły piesek, po prostu się bawi.
Demonetyzacja.
A tutaj wrzucasz monet... Aha.
I nic nie dostajesz.
On ma kartę Voldemort.
I zniżka poleci?
On nie ma na imię Avada Kedavra.
Tak, zniżkę dostanie za chwilę. A nie.
Nie wiem, co to było.
Jego karta pewnie.
Znowu jakieś jedzonko w sieciówce. Aha.
Małe dinozaury! Uciekają!
Jakie to są zwierzątka?
Nie wiem, co to jest! Nie, to jest do tyłu puszczone te...
Pierwszy raz to widzę.
Bo to w tę stronę biegło i do tyłu to puścili.
To jakieś...
Skoczy, czy mu się uda?
No oczywiście, że...
Strasznie mają mnóstwo pierdół tam.
O, tu jedzie.
Oj.
Aj! Jak to możliwe? On ma skrzydła?
Tak, na bank.
Nie, to jakiś fotomontaż musiał być.
To jest przecież montomontaż.
Montomontaż? Co to jest montomontaż?
Montomontaż to taki fotomontaż, tylko bez foto.
No.
Tak było. Drake tak e, grał dokładnie w Wii Sports.
No.
Mm.
Podlewanie? No, zwykła konewka. A że w środku tam coś jest.
Co tam jest?
Tam jest żaba. Tam była żaba w środku.
Tymon trzynaście, Maciek cztery, Krycha trzy.
Nie! Nie! Boję się.
Dobrze. E, Krycha stwierdził, że też spróbuje, <laughs> więc proszę bardzo.
Dokładnie. Bo jest życzliwą osobą.
Oni mnie do tego zmusili, ale cicho.
Dobra, nachylcie się, bo poleci to.
Dobra, próbujemy. Potwór, nie potwór, ważne, że to jest płaskie i że to trafi w moje usta.
Jak tam, Tymonku?
O, żula.
Mam tak. To gardło jeszcze przejść. Nie chuj, nie, nie robię.
Pa, dziękuję.
Żegnamy serdecznie, pa!
Nie chuj nie robię. Ale się, po tym można serio się zżygać tutaj. Tym można serio zwymiotować takie... Takie połączenia są chore. Serio.